Policjanci z Wydziału Kryminalnego Wejherowskiej Komendy po wcześniejszych czynnościach operacyjnych zdobyli informację o 21-letnim mieszkańcu Redy, który może posiadać narkotyki. Przeszukali jego mieszkanie, w wyniku czego znaleźli marihuanę, wagę do ważenia narkotyków, atrapę broni i reklamówkę z kwotą 20 tysięcy złotych.
Mężczyzna nie tylko posiadał aż 230 porcji marihuany, ale też policjanci udowodnili mu, że zajmował się procederem sprzedaży, za to też usłyszał odpowiednie zarzuty. Za to przestępstwo grozi mu nawet kara pozbawienia wolności do 10 lat.
Tego samego dnia funkcjonariusze zatrzymali na jednej z ulic w Redzie dwóch mężczyzn w wieku 18 i 19 lat, którzy posiadali po jednej porcji marihuany.
Również te osoby zostały przesłuchane przez policjantów z Wejherowa. Też te osoby usłyszały oczywiście zarzuty. Za posiadanie tutaj mniejszej ilości narkotyków grozi kara pozbawienia wolności do lat 3.
21-latek usłyszał zarzut handlu narkotykami, z czego uczynił sobie źródło utrzymania oraz zarzut posiadania znacznej ilości narkotyków. Mężczyzna został tymczasowo aresztowany na 3 miesiące.